Manglomas te udostępninen savore kada lajfo. Kerav lajfo ki kava. Te skiden pes čivo manuša, použara ma. Udostępninen dureder kada lajfo. Hin man važno informacija te phenel. Jeszcze použaras čivo, te javen čivo buter manuša. Udostępninen ande grupy sar moginen, kaj te dodžal ode ki lende, kaj celo sveto te šunel, so pes kerdža, pal soste džav, pal soste lajfo kerav, so kamav te phenel. Použara ma jeszcze čivo. Bašo, sar mogines, poudostępnin pe grupa, pe kini bikin, kaj te javen tež lengre te šunen. Našti man sikawav, bo keren dal zdjęci różne rzeczy. Phenava, so som te phenel, kamav duj trin lava te phenel. Me som Luana Taubrzego, mri daj hin Myszka, mro dad Andrzejek. Kerdža pes ajsi buči kanakes, kaj pači phenav tumaro muj, ke ode šunen savore. Kerdžo mange džidžipen nevo, učudžo mange džidžipen. I kanakes včude pes mre była tešči pe lajfo dadžives, na pewno každo dikhla, každo šundža, tež zaraz včuvava po lajfo kada savoro. Džal kawestar, że čude pes pe lajfo, prasarnas da dades mange, vyprasarde, kerde, so trzeba, so na trzeba. Džal kawestar, że lenge powinna sas ke mande te zadzwonil prywatnie, či sar ode te vakerel manca. No wtrącinde mre da, wtrącinde mre dades, bez powodu.
Me na som cikni čajori, kaj ode mange te phenen, kaj te likeren bang ke mri daj, ke mro dad, kamlomas kaj kada te džal dureder, kada lajfo. Jeszcze použara ma čuo, bo nane nikon. Me phenava zaraz celi sytuacja, so pes kerdža, so sas, me romes bez praw na muklom. Zaraz phenava savoro. Použaras, bo mušinen te udostępninel ande grupy. Kamlomas kaj kada celo sveto te dikhel kada lajfo, te šunen so pes kerdža. Kada lajfo džal ke kava, Nadia, Don Corleone kava pes bučel pe Facebooko, sar muginen doden les, a sar na, to doden Ricardo Kwiek, odin čavoro miro pe zdjęcio. Kon muginel, te udostępninel, te dodel, kaj te dikhen ode savore lengre. Mek javen či buter džene. I zaraz phenava so pes kerdža. Zaraz phenava savoro.
No ale so te užarel? In sa maj amaro, udostępnina, šunena. Dodžavel de ki lende. Te javen saste bachtale, me som Miškakri Jandžikuskri čhaj do brzegu. Sar každo šunďa na pewno, učuďom mange nevo džidžipen, me pes prav romes na muklom, duj čhonka leske man rozgelom. Rozgelom man pa o draba, rozgelom man, phuj džidžipen man sas, kada každo džanel. Akanakes manglomas, kaj kada lajfo te džal ke Nadia, osobiście ke Nadia džal kada lajfo. Mange pes vido, že joven tež ine już pe lajfo, chyba. Nadziu, man i nadzieja, że man šunes, džanav, że šunes, że sal upre pe lajfo. Phenava tuke, kajci, kerďou dadžives lajfo pe mri daj, pe mro dad, vykoškerďou, vyprasarďou. Koškerďou mre dades, prasarďou, prasarďou mre dades. Prasarďou mre dades, so pači phenav, bardzo phujes, i man i nadzieja, że tu džanes, so tu phenďou tre mujestar. Tu džanes dokładnie, so kada znaczynolas. Tu džanes, so tu phenďou, Nadziu, na sa o dilini, bo kokore phenďou, że tu sal dau heładytka Roma. Kada jamen i na bašado, możliwe tu už suniďou tro lajfo, ale jamen kada lajfo hin pe telefono. Kada lajfo jamen hin pe telefono i kanakes tuke phenav avka. Phenďou, kaj tro čhavo siklila paš mro dad, paš jamende draba. Jov sas 4 berš, so niko na džanel, kaj me somas 4 berš paš mri daj. Dziwno, na džanav. Somas paš tute, kokore džanes. No ale vakeres, no bo na džanes, so te phenel. No me tuke kanakes phenava i tumenge, savrenge ade. Savore džanen, mri daj džanel, savore džanen, kaj me ajci berš somas paš Austriaki. Prawie 5 berš somas paš lende. Pe początko sas mro džidžipen, sar bi te phenel, normalno. Siklila pro było Rom, so pači phenav, te o draba. Lelas draba, wymaginlas pe mande różna rzeczy. Kerlas manca, so hin, so nane. Cierpinavas keci muginďum. Wycierpinďum savoro, bo sas man, so pači phenav tumaro muj, hin man duj čhavore leja. Rozgelom man, muklom leske jekhe čhavores, lilom mange jekhe čhavores. Soske phenava tumenge? Grožinen heładenca. Daraven mre dades so džives, na denas spokój, wydzwonin kernas, na bašavnas, kernas normalnie, hin amen savoro pe telefone. Na denas spokój.
Gadžikani buči kamnas te kerel, kamen te kerel, oczywiście wčude pes pe lajfo i phende, že kerna gadžikani buči. Nadia, phenav tuke aj cig, jeżeli tu kereja gadžikani buči, džaja vypukaveja, a džanes, že ja me lilo ande sasin. Te džanes, Nadziu, tu džanes, saj mani bari čhib, tu džanes, že me savoro pa tro rom džanav, pa tute i pa tro čhavo. Na tylko ja men podpisy kerdžam, ale tu tež hin podpisy ande Niemcy, tre romes hin trin podpisy, tre čhaves hin trin podpisy. Uvažin, so keres, bo dav tuke mro lav. Jeżeli jekh rzecz javla, kaj wdžana hewade ke mri daj ande kher, či ke mro dad, dav tuke mro lav, Nadia, kava lepi tuke we kada ande šero, me tuke phenav. Bo kada nane žarty, so tu vakeres. Džav automatycznie, zawav tumendar mre čhavores hewadenca. Te meren mre soduj, kaj zawav, so od razu wdžav hewadenca i zawav čhavores odarik. Na darav ma, Nadziu, kaj tu mange čhavores zaweja, jekhes za lilo. Me tuke phenav aj cig, so pači phenav ko romengre muje, kaj nane varta te šunel. Mušines romni jeszcze jekhvar tut te urudžinel, kaj tu mange čhavores te zawes. Abo jekhes, abo averes. Tu tiren benkarten na wychowindžel pe lače čhave, kaj hine bezczelna, kaj len hamulco ande muj nane. A tu mange čhavoren kames te zavel, kames te chovinel čhavoren, kaj adopcija dža. Tre dades prasaren, tre da prasaren, tut prasaren, kokore džanes. Paš tute mardži somas tre čhavestar. Prasarlas tut, so pači phenav ko romengre muje, kaj nane varta te šunel. Paš tute mardži somas, Nadia. Paš kava somas mardži, celi tri rodzina džanelas, so me przedžav codziennie. Na? Nane čačipen? Tumen kokore zadzvoninďan ke mri daj i potwierdzinďa kala lava, kanakes kaj kola lava gele? Kaj kola lava, już nane čačipen, już me chochavav? A sa tut marlas tro čhavo, własno tiro čhavo tut marlas i tut koškerlas i tut prasarlas, tut, tre romes i tre celi rodzina. Nane čačipen, bez praw muklom romes, avka sar tu phenes? Ho? Kada nane čačipen, kada na sas avka. Kada džal, Romale, kavestar, že jov phenel, že me bez praw muklom romes, kada nane čačipen. Me bez prawos na muklom, me bez praw man na rozgelom, me zadzvoninďom ki lende, me lenge phenďom, kaj me leja te džidžol už na džidžuvava. Na diňom jekh, na diňom duj, na diňom trin, ale diňom štar šanse pa o draba. Na sas żadno poprawa. W ogóle na sas poprawy. 3 berš pijelas draba. 3 berš na sas man w ogóle żadno poprawa i jeszcze gorzej sas ande mro džidžipen. Mre čhavorengre love zawelas. Marlas man ande kher. Na davas, jov phenel, že me les pe draba davas. Tak, me les davas. Me les davas, me daratar les davas, bo portfelenca ande mande čhuvkerlas. Křičinlas, čungarlas mange pe čhavore, koškerlas mre čhavoren rakenca. Vykoškerďa mre čhavoren paš mande, me na džanavas, me les davas. Me daravas man lestar, me les davas, oczywiście. Kada nane, že me les na davas, me les davas, bo javas paš mande, terdžolas 24 godzin, na delas pokój. Kerlas pe peskro.
Kanakes phenes, że jov paš mro dad draba siklila te pijel? Nadziu, tu pieršo sawas kaj phendžau mange, reperes: Luana, tro rom chyba draba pijel. Przebister tuke kawa łava. Tu pieršo i tri rodzina džanejas kaj jov draba lel. Tumen pierša sanas, kaj džanenas kaj tumaro čhavo draba lel. Pana nane o telefon. Żaba dosyć kerde mange, aha. Dobra. Kanakes, Nadia, jeszcze jekh łav mangim te phenau. Pal kada kaj prasardžau mre dades i mra da. Te džanes, że tuke ulikereja pal kawa łava, automatycznie sau magerdži, tu, tro rom i tro čhavo. Tumen trin džene. Automatycznie jačila o magerdži pal kada, że tu mre dades trącindžau, prasardžaues, mro dad ki tute zadzwonindža, te povakerel tu, a tu pale kada samo kerdžau. Pale kada samo kerdžau, prasardžau, na sas tut hamulco ande čhib. No kanakes te džanes, że tut tuke ulikereja kada so phendžau, tu, tro čhavo i tro rom, oczywiście. Może tro rom na, bo wino całkiem Austriako, ale tu sau jepaš haładytko, tu powinno te džanel sau, so tu kerdžau, so tu phendžau. Džanes. Uzo bo prasarau. Nadziu, pe lajfo sau, pe lajfo sau. Tu čhuves pe lajfo pe mro dad, šun, wychowano som bardzo, me te prasarau na prasarava. Me te koškarau na koškarava, bo Devoro hin upre i dikhel. Manuša šunen i dikhen. Me tut te koškarau na koškarava. Pal kada, że mange, man koškares, bo man hin cukrzyca, me som nasvali. Me som bardzo nasvali, man hin cukrzyca, pači phenav tumaro muj. Tu phenes pal miri cukrzyca, paš kaste zanasvajlilom, kaj na sas ma nawet časo ki dochtore te džau, ha? Paš kaste, paš mri daj, paš tumende zanasvajlilom. Paš tumende kada zanasvajlilom. Kaj jačilom nasvali, bo na džavas ke dochtore, na sas man časo, bo sas paš mande čhavora, tro čhavo džavas špajinoas. A tumen na sas nigdy redo pe tumaro čhavo, bo kerwas tumenca so kamas, prasarwas tut, kerwas tuha so kamas tro čhavo, do tej pory keren so kamen, bo daran lestar. Do tej pory keren so... Na prasar pe lajfo, šun, na prasar pe lajfo. Bo sau biwadź bardži, Nadia, prasares man pe lajfo, me tut te prasarau na prasarava, bo man kada ande kultura nane, me inaczej som wychowano sa tu.
Šun, Nadia, me man čudžom pe Facebooko, či ode kaj tre phen pisenel, na džanav, na džanav kon kada pisenel, kaj me som beštelno, bo me lilom, pači phenav tumaro muj, Romes, i me man jeszcze pe lajfo. Me man čudžom pe lajfo te udowodninav tumenge savo hin čačipen. Kada nane, že me... Tu mandar, Joel. Tu šaj džas, džanes kaj, ki adopcija, adoptin tuke savo dešen. Ani jekh synova paš tute nane. Ani jekh synova paš tute nane. Na džanav soske, na džanav sar, nane ani jekh synova paš tute. Manglomas te na keren lajki, bo mange začinel interneto. Ani jekh synova paš tumende nane. Ani jekh. Tume san bez wychowania, Roma, manuša, tume san bez wychowania, bez ambicji, nane tumen hamulco ande čhib, vakeres so džal tuke, a na zastanovindžol tut, bo jednak phenes pe lajfo kaj sal heładytko, a prywatnie phenes kaj tu na udžanes heładytke Romen, tu phenes, że na, no našti tut wypierines, bo zanim tu tut wčudžol pe lajfo, man już kada sas pe telefono. Man hin pe telefono, me zaraz so wyłączynava lajfo, me wčuava nagranio i šunena savoro, sar prasarel, so vakeren. Dikhen, Romale, ade prasaren man tele, bez wychowania, no ja men te prasarel na prasarav man, bo ja me nejse Romendar na podžas, ja me na sam kava kaj pe lajfo ja men čuvas i prasaras, ale zmuszono somas jednak te čuvel man pe da lajfo, na sas man wyboro, bo wyprasarde mre dades, wyprasarde mre da, me cikni čajore na som, mange nane 15 lat, me džanav so kerdžom, me hajluav, Romale, pači phenav tumaro muj, me džanav, że me może nalačhes kerdžom, ale sar každo manuš kamas peske normalno džidžipen te očuvel. Kerdžom kada kaj man po prostu te odčepinav lendar, na denas spokój duj čhon, wyzywinas, daravkernas, wydzwoninas, kaj pe hełady džana. Jekhe čhavores lenge oddiňom, averes kamnas mange te zal bez praw, kamnas lila kaj lenge te dav, kaj me man čhavorestar te wyrzekinav, no na denas spokój. Každo džanel, że me man lestar rozvakerdžom, me man odprasardžom lestar perde telefono, joven kada na uznajinen, joven kamnas kaj me te džav pe kris, so ki amende kada nane oczywiście, ki amende ajse rzeczy na keren, joven na wyhajliłe amaro odprasariben, me man odprasardžom, Roma džanen, Roma šundle.
Prasaren dureder pa lačes, i tak tumenge kada na vidžala. Prasaren ke sikaven, ko škeren. Kada ma na ražinel. Tro čhavo sas paš Hewade, bičhaďa mre dadeske nagranjo, sar i amen kada hin pe telefono, te šaj sikawas, sar džan pe Hewade, ve pukavkeren, sar džanen kokore i amen lil ande sase. Joven gadžikani buči kamen te kerel. Nadia, me tuke phenav jeszcze jekhvar. Jeżeli tu, Nadia, džaja pe Hewade tre čhaveja či tre romeja, dodžala kajsi rzecz, kaj hin gadžikani buči. Te džanes, že man hin tež čhib i me tež but i savoro džanav pal tumende, me džanav pal tro rom, kaj kerďa podpisy, tro čhavo kerďa podpisy, me but džanav. Dein Vater hat auch eine Vaterschaftsanerkennung gemacht. Vergiss das nicht, mein Schatz. Dein Bruder auch. Dikhen, ade kokore tewe pisinen, kaj džana pe Hewade, vi pukavkeren, ade po niemiecku tewe napisinďa, na džanav, či leskri phen, či leskri daj, ale pisinen. <clears throat> Manglomas, kaj ongre manuša pe live te javen. Prasarkeren pe live, te zivinen.
A sar keren? Zivinen. Mek vyzivinen. Ja me najsendar na sam kaj te vyzivinas, te koškeras pe live, ja me pe live tež pes na čuvas, oczywiście dadžives zmušono somas pe live man te čuvel.
Šun man, me kana te to das phenav. Šunen savore Roma. I te del o Devoro kaj každo te šunel kana so me kanakes phenav ke tumende, Romale. Te vybačinen pal každo jekh glas. Choć manuš nane ajso, kaj te ubližinel jekh jekhoneske. Wyznajinďom ti o celo džidžipen, sa o tuca. In pe kada sar manuš phenel te vybačinen pal lav ande romani phen świadki pogadžikane. Bo in pe kada mro svato, in pe kada mro švagro, in pe kada mri bibi, bučol pe bi Barbina, in but manuša, so moginas te potwierdzinel, savo sas džidžipen mra čha. Ke konco phenava, mri čhaj čerpinlas ande peskro džidžipen. Na 4 berš ke amende, choć 4 berš ke tumende. 4 berš ke tumende. Varesar Devoro dikhla, kaj ov visarďa, kaj avila ande Berlin ke peskri daj. I oda arakhlam čačipen sar mri čhaj čerpinlas ande kada džidžipen. I avila, <coughs> arakhlam čačipen savo sas tumaro čhavo, Nadia, o Ricardo, kaj ovas draba, rozďas pes mri čhaj, kerďa mro dad lenge złączka pale, kaj gelas pes gela, mro dad, mra čhakro papu, kerďom me varekeci razy, kaj pes te žďal pale, bo ke kada genas, Devoro te vybačinel i tumen te vybačinen, kaj hin duj čhavore. Manuš na genas pal late, tylko pal kola čhavore. Žďa tut, Luana, zgela pes mri čhaj. Vraz ande duj kurke sovah hala, že kana na kerela. Na dikhlom kana našti phena, bo našti na chochavav, ale mri čhaj kana dikhla. Sovah privátne hala mra čhake.
Ande pandž džives sovah phagerďa.
I powtórnie kana kerďa. Zabroninlas mra čhake ke peskri daj te džal. Manipulinlas manušeja, bo daravlas chaladenca. Me tradavas jako tesťo te pogodzinel, nigdy w życiu po leste lav ani vast na čhiďom. Jov phenel: Javes, užar, dikh sar chalade pe tute ade užaren, das tut te bešel.
No manuš ande kajci buči či vo daravas, bo nane ande peskro them sar manuš te phenel. Phenel, vypukava, Romale, sar tumen kokore džanen. Každo kamel maro te chal. Každo ande them vareso kerel, varesavo intereso. Či podpisy pe čhavore, či ajse ruzna rzeczy, kaj te ačhol ande koda them, te zakerel peske, bo hin pharo džidžipen, sar kokore tumen džanen. Vypukavav savoro, so hin pe papiero. Hin giv halade, so me i mro phral pe kada. Kaj džas pe phari sova. Sa i tylko šero Rom dela i amenge, mange i mre phraleske. I amen kaja sova pšilam, kaj jov sas giv halade, i phenelas: Dav tut te bešel kanakes pa o treho hane buča. Savo Rom kanakes kerel kada ande amaro romanipen, so každo kamel te chal maro. Me jako papu, vnukengro papu i čhakro dad, kamavas kaj te javol lačhes. Phenďom owszem leske, dav tuke lav, kaj mri čhaj pes tuha džala. Ale savo tu kereja tutar poprava? Mangavas tut kaj te skides ke Romen, kaj te hasovas, kaj kana na kereja. Tradiňol ke tri daj. Vras kada keres, stradaha kada keres, tri daj doskonale džanel. Bo phenďa i amenge, kaj muk la Luana kada problemo pe late. I amen lake šukar lava odphenďam, bo phenďam avka: Tu jako daj mogines te čerpinel. Ale mri čhaj, sao hin problemo kaj joj te čerpinel ande kajci situacija, ajci berš. Kaj te na chal, te na pijel, kaj te rovel, te obrovel peskre čhavoren, kana lake love hin zalive, kana lake dokučinel, marel, kana čpainel, te wybačinen pa lava, kaj na som godno kana te phenel, Romale. Kaj te przekoškerel ande vudar peskra vlastna romňa. Meres, a našti meres, cukrzyca tut hin. Gela pe cmentarzo, la barlas świeczki. Phenelas, kaj te merel, cokolwiek, na džanav, ale džanav, kaj la barlas świeczki pe mri čhaj.
Mre zdjęci hačarnas. Świeczki live, mre zdjęci podhačarnas.
Kada nane normalno manuš. Kale manušeja pes na delas rada te dovakerel jako zięciowa. Javavas ke leste, to phenelas, dav tut te bešel, bo me som ade kokoro.
Jeszcze nigdy mre dadestar na dorešľal, avka darajas, Ricardo. Zawsze darajas, a nigdy tut nawet na čhinďom.
Pamiętaj, nie grzesz.
Na som, te wybačinel mange Roma, kon šunel man, bo hin but Roma kade kanakes i šunen. Me ma mra čibatar na vyasav, bo ajso Rom som. Avka sar tu tut mandar vyasajas. Ale džidžojas mra romni, mra ča.
Dav lenge 5 złoty. Aj bułeczka i sałama. Kames, Nadziu?
I tu prasarejas sar koda baličo, tu i tre daj. I amen pes na daras žadne chevadendar, kaj tu te džanes. I amen pes na daras žadne Jugendamtendar, kaj te džanes. Bo tut romanipen i tre papus ka konik tež vareso dočitinel ke kada. Kaj romanipen ande kapušo i ande ajse buči sar tu keres, to javena odphendle, te džanen kada kanakes. A kada lajfo tylko pe začinel tumenge. Te reperen jekh rzecz, że sar skončinam kada lajfo, dela Devoro, java mro dad pe than, bo nane, mro dad hino ande sasy. Java, dzwoninła ke šero Rom i arakha maj amen ke Roma. Kaj pal každo jekh čhon, pal každo jekh gives tumen javena odphendle. Te na zabisteres kaj sas Roma in światki, kaj pe mri čhaj phuterďa peskro drom. Aj cik šansi tuke diňa. Na vychalila, tu niewykolejniono manuš, kaj sal dilino. Javen saste bachtale. Mukav tumen Devoreja, mre manuša. So šunďan i so džal čačipen, te del Devoro tumenge bachi sastipen. Bachtales tumen mukav.